Hej, z tej strony Frac101, a to jest drugi odcinek serii Star Wars The Complete Saga. <clears throat> Nagrywam w sumie ten odcinek od razu po poprzednim. Naprawdę od razu włączyłem Continue Story i od razu gram. Więc jest spoko. Szczerze wam powiem, że tu nie będę chyba zbierał wszystkich tych pieniędzy, bo to moim zdaniem się tutaj już nie opłaca. Bo jest to, muszę wam powiedzieć, dosyć trudne. Chyba w sumie, że nie wiem, wiecie co wam powiem, że ta seria nie powinna być taka, że zbieram kasę. No, widzicie, jak to jest trudno. Ja to chyba spróbuję tylko tak. O, minikit. Mię. Dobra. Co, no, jak się ten, umawiamy się, że przechodzę tylko grę bez zbierania kasy tym razem. Dobra? Dobra. <clears throat> Bez zbierania kasy przechodzimy sobie cieplutko gierkę. Nie wiem, mówię, że bez kasy, a zbieram tą kasę. Dobra. Jak będzie coś mi tak bardzo łatwo zbierać, to zbiorę. A jak mam się pomęczyć, poczaskać coś, to nie. W sumie przecież to już wam tak powiem, że za niedługo to już jest koniec w sumie chyba tej rundy. Coś mi się tak kojarzy. Więc ten odcinek będzie nadzwyczajnie krótki. Chyba. Nie pamiętam tego odcinka. Coś tam pamiętam się, jak jeszcze się tam skakało coś. A nie, ten odcinek będzie jeszcze jakiś tam czas będzie. Dobra, więc jedziemy dalej. Biegniesz, moja żabo. Więc tak. To trzeba rozwalić. O nie, myślałem, że tam będą... Nie no, takie pieniądze to przecież... No właśnie, jak widzieliście, Jar Jar Binks ma taką umiejętność wysokiego skakania. No to mi się akurat nie udało. No dajesz, dajesz, Obi. Zawsze Jar Jar tak mówił na niego, Obi? To akurat pamiętam z filmu, tam z tej bajki Star Warsy. No, fuck it. Lol, nie wiem, czy widzieliście, jak to ścięło. A tutaj... Fuck, skaczesz. A, Boba Fett. To ja przykro mi go nie mam. Szybko, szybko, dawaj, dawaj, niszczymy. Dobrze.
Czekajcie, czekajcie, pak ich wyciulam. I git. Tam jest minikit. Zbiorę go, bo jest bardzo strasznie widoczny. No to widzicie bardzo prosto, bo tak czy tak było to trzeba zrobić. I jak mówiłem <clears throat> wcześniej o tych, że zbieranie tych minikitów, więc ja sobie to chyba odpuszczę, a wy mi napiszcie pod tym lub pod tamtym odcinkiem, czy chcecie te odcinki zbierania minikitów. Wtedy bym bez niczego, wiecie, tam na pałę bym biegnął. No to czekajcie, ej patrzcie, ja mogę zamiast mieć True Jedi. True Jedi. Jakbym chciał. Się tak zastanawiam, czy to teraz pomęczyć się trochę i pozbierać te wszystkie. Jak myślicie? Chyba to zrobię, no nie? Nie będzie to wcale głupie. No, ja cię miałem nie uśpić, ja cię miałem zabić. I chyba tak zrobię właśnie, że pozbieram teraz kasę LOL, ścięło mi. Nie, dobra. Najbardziej jak się da pozbieram kasiorkę. O! Fuck. Aha, wiem. Fuck. No to już chyba nie będę zbierał. Nie, nie będę chyba zbierał w ogóle, bo nie opłaca mi się. Niby mało mi brakuje do tego Super Jedi, czy jak to się tam nazywa. True Jedi, prawdziwy Jedi, prawdziwy Jedi. No to się chyba nie opłaca. Naprawdę. No to tutaj ile ja tu mogę kasy zebrać? Prawie nic. Nawet chyba tego nie mogę rozwalić. No nie mogę. Chyba że tu będzie jakaś... Nie, tu nie ma ukrytej kasy, a tu? Też nie. Nie pomyśleli. Smrody jedne. No dobra. To nie zbieramy kasy. Jeszcze tylko to chociaż zbiorę. Chodź mi tutaj, mój Obi-Wanie. Dobra, biegniemy. Wiecie, co wam powiem? Poniszczymy to. Patrzcie, już mi tak mało brakuje. Chyba się Nie, nie, nie. Nie, nie, nie. Was tu nie chcę widzieć. Wy mnie wkurzacie już. Was tutaj nie chcę widzieć. To chyba będzie minikit z tego. No, widzicie, jak łatwo minikity pozbierać.
A dlaczego tego się nie da zniszczyć? Ja to chciałem zniszczyć. Dobra, nie wiem, czy zbierać tą kasę, czy nie zbierać tej kasy. Patrz, jak mi mało brakuje, tylko nie wiem, czy tu będzie z jakiś... Powinno być... No, no, biegnij, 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 biegnij po tą kasę, biegnij! Biegnij, świrze. Jeszcze to. Brawo, brawo, ciśniemy, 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 ciśniemy. To mi się coś wydawało, że za tym była kasa, no nie? Ale nie jestem pewny. Chyba nie. No fuck, no nie chce mi się zbierać tej kasy. Nie, no dobra, nie zbieram. Chyba, że mi bardzo... O nie, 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 ja tu potrzebuję serca. Fuck is that? To aż 4000 wylatuje z ciebie. Jak cię zabijam, naprawdę. Czemu tak dużo? A no patrzcie, jak mi dużo brakowało. W sumie, ile tam? 95% będę miał 90... No nie, no z 93, 92. No, tak, ty mi pomożesz. To ci pomogę. <laughs> Dobra, więc to już chyba będzie nawet koniec odcinka. Bo oni chyba nie wiem, czy tam będziesz pokazywane, jak oni płyną i ten potwór ich goni. Nie pamiętam tego. Nie, nawet nie będzie, więc level complete. Free play unlocked. Nazwajmy Jar Jar Binksa, to jest moja najlepsza postać. Okej, więc dziękuję wam wszystkim serdecznie za uwagę. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i oczywiście lajkujcie. Na raźka, kochani.